Cześć wszystkim, z tej strony Ula i dzisiaj mam dla Was kolejny, nieco nieplanowany odcinek z malowania customa. Bohatera dzisiejszego filmiku mogą kojarzyć osoby, które widziały już film informacyjny na temat castingu do serialu. A jeśli ktoś jeszcze nie widział, to gorąco zachęcam. Czemu ten odcinek jest nieplanowany? Cóż, początkowo postać Hektora miał grać w ogóle inny model, Rocky. Ale po dłuższym przemyśleniu sprawy uznałam, że dynamiczna poza Action Appaloosa Fall zdecydowanie lepiej zadziała przy nagrywaniu scen. Problem polega na tym, że ten model został wyprodukowany w latach 80., a technologia odlewania była wtedy dużo mniej precyzyjna niż dzisiaj. Byłam nawet w stanie przeżyć te jego grudki i nadlewki, gdyby nie te oczy, wyglądające jak ziejąca pustką otchłań pożerająca duszę. Pomyślałam więc, ej, dobra, 5 minut z farbą i będą ładne. No więc gdy minęła godzina z tych 5 minut, <laughs> moja frustracja sięgnęła zenitu. Czy mam teraz mnóstwo innych modeli do dokończenia? Tak. Czy będę je dalej ignorować i wezmę nowy projekt do malowania? Oczywiście. Chcąc wykorzystać przypływ nagłej motywacji, zabrałam się od razu do pracy. Po solidnej kąpieli w płynie do mycia naczyń postanowiłam od razu nałożyć szary podkład na model, żeby widzieć wszystkie grudki i defekty, którymi będzie trzeba się zająć. Przy okazji w końcu mam okazję użyć podkładu Motip, który kupiłam parę dobrych miesięcy temu. Jest to podkład do samochodów, ale polecony mi przez innych modelarskich artystów, więc spróbujemy. Jak zawsze wstrząsam puszką przez 3 minuty i pryskam model na zewnątrz z założoną maską lakierniczą. O kurde, miałam takiego speeda do malowania, że zapomniałam powiedzieć, że trzymam model w rękawiczkach. Pryskam go dokładnie z każdej strony. Wystarczy cienka, równomierna warstwa. Potem odwiesiłam go na 2 godziny do wyschnięcia, ale nawet ten czas nie ugasił mojego wkurzenia. Podkład zrobił dokładnie to, co miał zrobić. Uwidocznił wszystkie rzeczy do poprawki. A uwierzcie mi, jest co poprawiać. Pysk to jest istna pomarszczona katastrofa. Grzywka nie istnieje, a nogi... Nie mam słów. Jak coś, to Breyery ogólnie tak nie wyglądają, spokojnie. Jak już mówiłam, to jest po prostu bardzo stary odlew. Współczesne wersje starych modeli są dosyć mocno poprawione, jakby ktoś był ciekaw. Czeka mnie mnóstwo szlifowania, więc od razu biorę się do pracy. Na początku chciałam zająć się wygładzeniem większych powierzchni przy pomocy gąbek i papierów ściernych, ale w ten sposób w sumie ograniczałam sobie widoczność większych niedoskonałości. Zmieniłam taktykę. Najpierw punktowe defekty, a potem szlifowanie całości. Używam głównie pilników i skalpela. I jak zawsze listę wszystkich moich narzędzi i materiałów znajdziecie w opisie filmu.
Gdy sobie tak powoli dziubię i szlifuję, chciałabym zaprosić Was do wspierania mojej działalności na Patronite. Już za piątaka miesięcznie możecie mieć wcześniejszy dostęp do filmów i różne inne bajery. A jeśli Patronite nie wchodzi w grę, to pamiętajcie, że każdy komentarz, łapka i udostępnienie to dla mnie ogromne wsparcie i pomoc. Dzięki, jesteście najsuper. Mimo że pracy było naprawdę dużo, to sam proces był bardzo przyjemny. Tworzywo Breyerów łatwo się szlifuje, a usuwanie tych grudek i defektów było po prostu mega satysfakcjonujące. To prosta czynność nie wymagająca zbyt wiele myślenia, a z podcastem lub muzyczką w tle można się wręcz zrelaksować przy takiej pracy. W pewnych obszarach, w których jest więcej tworzywa do usunięcia, narzędzia ręczne na niewiele się zdadzą. Robię tam więc zaznaczenia markerem, zakładam maskę z filtrami, okulary i rękawiczki ochronne i przygotowuję moją szlifierkę modelarską. Najpierw okrągłą małą końcówką robię wgłębienia w uszach, a potem nieco większą usuwam plastik z sanek i okolic puzdra. Potraktowane szlifierką miejsca poprawiam potem jeszcze ręcznie, na przykład tworząc w ten sposób bardziej kształtne uszy. Oczywiście nie wszystko da się zeszlifować. Na modelu są miejsca, które będzie trzeba wypełnić, a nawet odbudować całkowicie. Zaznaczam więc te obszary jakimś kolorem, żeby żadnego nie pominąć i wyciągam masę epoksydową. Mieszam dokładnie równe części obu komponentów i zaczynam naprawy. Najpierw poprawiam okolice puzdra i staram się wygładzać i kształtować masę tak, by gładko łączyła się z plastikiem. Odbudowując grzywkę, chcę przede wszystkim, żeby pasowała do reszty włosów modelu, w takim chaotycznym, nieco niedokładnym stylu. Aczkolwiek sama grzywa również dostała kilka nowych kosmyków i podobnie spłaszczony wierzch ogona. Przy pomocy epoksy wypełniam również ubytki na jego nogach. Muszę wręcz ukształtować część pęcin na nowo, bo po intensywnym szlifowaniu niewiele z nich zostało. Tu szczególnie staram się dobrze połączyć masę z plastikiem, używając palców i różnych narzędzi zamoczonych w wodzie. Generalnie zasada jest taka sama. Dodaję masę, kształtuję, wygładzam. Po zakończeniu pracy odstawiam model na 24 godziny do pełnego utwardzenia się epoksydu. Po tym czasie zauważyłam jednak, że mój model ma problem ze staniem. Jedna z jego nóg jest dość mocno odgięta do środka. Ma ten problem od kiedy pamiętam, ale wiedziałam, że to będzie mnie okropnie irytować przy nagrywaniu, więc to dobry moment na korektę. Znaczy, najlepiej byłoby to zrobić przed nałożeniem epoksy, ale trudno, najwyżej trochę się ukruszy. Żeby wyprostować nogę, przygotowuję sobie pojemnik z bardzo zimną, lodowatą wręcz wodą i najzwyklejszą suszarkę do włosów. Jak pewnie się domyślacie, będę przy jej pomocy nagrzewać plastik w miejscu, w którym chcę go zgiąć. Przykładam suszarkę dość blisko i trzymam ją w miejscu dobre kilkadziesiąt sekund, równomiernie nagrzewając wybrany obszar, aż tworzywo zrobi się bardziej miękkie.
Potem szybko odginam nogę w pożądaną pozycję i cały czas tak trzymając wkładam do lodowatej wody, żeby plastik zastygł w nowym kształcie. Jeśli trzeba, powtarzam ten proces kilka razy. Ej, nawet epoksy to przeżyła, czadowo! A teraz, hurra, wracamy do szlifowania! Wygładzam i wyrównuję wszystkie obszary, gdzie epoksy łączy się z plastikiem, żeby po nałożeniu podkładu nie było między nimi widocznej ani wyczuwalnej różnicy. A potem jeszcze cały model traktuję gąbkami ściernymi, najpierw mocniejszą, a potem delikatną, żeby wszystko wygładzić. Ponieważ Hektor będzie występował w wielu scenach z modelami malowanymi fabrycznie, to chcę, żeby sam jak najbardziej taki model przypominał i po prostu nie odstawał od reszty. Dlatego miejsca, w których będzie miał odmiany, pokrywam taśmą malarską, zanim zacznę malować. Oryginalne brejery bowiem mają robione odmiany w bardzo podobny sposób. Pryskam model kolejną cienką warstwą podkładu i kontynuuję szlifowanie. Jest z nim już naprawdę dużo lepiej, ale nadal widzę kilka miejsc wymagających poprawek. Póki co ściągam taśmę, żeby mi nie przeszkadzała i biorę się do pracy. Ale spokojnie, spokojnie, już was nie będę tym męczyć, po prostu umówmy się, że preppingu było dużo. Bardzo dużo. Przed kolejnym podkładem ponownie zabezpieczam odmianę na nodze taśmą, a tą na pysku robię przy pomocy płynu maskującego. Chcę mieć nieco większą kontrolę nad jej kształtem, żeby przypominała odmianę, którą ma jego serialowa mama. A po wyschnięciu maskolu model jedzie pod podkład, tylko tym razem w kolorze, od którego łatwiej będzie uzyskać zaplanowaną maść. Czasem mnie pytacie w wiadomościach i komentarzach, jaki podkład do jakiej maści wybrać. I tak naprawdę to nie ma żadnego znaczenia. Mogłabym równie dobrze użyć szarego podkładu i pomalować sobie odpowiednią bazę zwykłą farbą akrylową. Podkład przede wszystkim jest po to, żeby malowanie było bardziej trwałe, a farba się miała do czego przyczepić. Owszem, jest wygodniej, jeżeli jego kolor pasuje nam pod maść, zwłaszcza gdy pracujemy pastelami, ale to nie jest aż takie ważne. Także spokojnie, nie trzeba mieć 15 kolorów podkładów w sprayu, wystarczy jeden, na przykład właśnie szary, a bazę pod maść można położyć z pędzla. Mam nadzieję, że to odpowiada wasze pytania, a teraz wracajmy do modelu. Póki co jestem z niego bardzo zadowolona. Zauważyłam jednak, że w niektórych miejscach mój podkład nałożył się dość szorstko. Możliwe, że trochę za słabo je doszlifowałam. Żeby zapobiec nierównemu rozkładaniu się pigmentu, poleruję powierzchnię białą bawełnianą skarpetką. Po takim masażu powierzchnia powinna być lepiej wygładzona. I tak, oczywiście, że zapomniałam o maskolu, który sama położyłam. Kiedyś go użyję poprawnie od początku do końca, przysięgam. Znalazłam jeszcze parę pojedynczych miejsc wymagających poprawki, więc podszlifowałam je, nałożyłam maskol raz jeszcze i spryskałam model podkładem. Kolejna runda polerowania skarpetą, tym razem uważałam na maskol i jesteśmy oficjalnie gotowi na pastele. Jak zawsze przygotowałam sobie zdjęcia poglądowe prawdziwego konia, a konkretniej to źrebaka, bo ich umaszczenie troszeczkę się różni od dorosłych koni.
Ale żeby jednocześnie przypominał model fabryczny, to postawiłam sobie dodatkowo na biurku konia, który jest trochę zakurzony <laughs> i będzie grał tatę Hektora. Oczywiście na pewno nie uda mi się osiągnąć efektu fake OF, czyli takiego właśnie stylizowanego na model w malowaniu oryginalnym, no bo mam tutaj pastele, a nie aerograf. Aczkolwiek zrobię co w mojej mocy. Zaczęłam od skóry na chrepach i między tylnymi nogami czarną pastelą. Potem tą kremowo-białą o nazwie Yellow Ochre Tint zaznaczam wszystkie jaśniejsze obszary w sierści, zerkając trochę na rewki, a trochę na model oryginalny. Traktuję tym kolorem też cały brzuch, który u źrebaczków jest zazwyczaj właśnie dosyć jasny. Następnie delikatnym rudym kolorkiem wypełniam praktycznie wszystkie przestrzenie, które jeszcze nie mają nałożonego pigmentu. Potem ostrożnie dodaję bardziej intensywny brąz na staw skokowy, żeby sprawdzić, czy nakłada się równo i ładnie łączy z resztą kolorów. Czasami mocne kolory na jaśniejszej warstwie potrafią aplikować się dosyć nierówno i ziarniście, więc warto uważać. Na szczęście wszystko było w porządku, więc dodałam ten kolor w bardzo wiele miejsc, bo celuję w dość ciemny odcień maści kasztanowatej. I teraz, na sam koniec tej warstwy, robię coś, czego do tej pory nie stosowałam raczej w moich customach, czyli zaznaczam cienie w zagłębieniach mięśni ciemniejszym kolorem. To jedna z rzeczy, którą zaczerpnęłam od modeli w malowaniu fabrycznym. Moim zdaniem stosowanie tego kroku zależy od preferencji i stylu artystycznego. Ja akurat za tym nie przepadam, ale jeżeli zrobi się to umiejętnie, to potrafi bardzo ładnie podkręcić głębię koloru i rzeźby. No, zobaczymy, jak mi wyjdzie. Strzepuję nadmiar pigmentu miękkim pędzlem w kształcie wachlarza i zabieram model na pryskanie bezbarwnym lakierem, który utrwali pastele na miejscu. Tak wygląda pierwsza warstwa po zabezpieczeniu. Muszę powiedzieć, że jestem pod wrażeniem, jak wyraźnie widać kolory mimo nałożenia lakieru. Okej, pigmentacja pan pasteli to jednak jest jakość godna ceny. Lecimy dalej. Drugą warstwę zaczęłam od poprawienia jasnych obszarów, a potem od razu wjechałam z intensywnym brązem. Popatrzmy na rewkę. Myślę, że mogę już spróbować wejść z ciemniejszymi tonami. Sprawdziłam, czy się dobrze aplikują i położyłam kolor w odpowiednie miejsca. Dopracowałam jeszcze nieco odcienie na pysku, używając mniejszego pędzelka, a potem sama wymieszałam sobie nieco ciemniejszego brązu z czernią i nieco śmielej położyłam cienie w zagłębienia, bo poprzednich nie było w ogóle widać. Na koniec szybka poprawka jasnych punktów i lecimy pod lakier. Ogólny odcień modelu już mi się podoba, ale nadal mamy sporo detali do podkreślenia.
Najpierw maluję jednak ogonek. Po raz pierwszy w mojej karierze używając do tego tylko pasteli, a nie farb. Myślę, że w ten sposób będzie bardziej przypominać fabrycznie malowany. A potem pracuję nad podkręceniem kontrastów, zagłębień i wypukłości na całym modelu. Kolejna warstwa lakieru niestety mnie zdradziła. Jak widzicie, lakier napluł, jak ja to mówię, większą kropelką na szyję modelu i zostawił ślad. Żeby się tego pozbyć, czekam aż naprawdę dobrze wyschnie i wyrównuję defekt delikatnym papierkiem ściernym. Następnie podmalowuję ten obszar farbą akrylową i kiedy podeschnie, obficie przykrywam pastelami. Po lakierze powinno być prawie niewidoczne. Zdejmuję też już taśmę malarską oraz maskol, któremu trochę trzeba pomóc zejść na krawędziach, i mogę wziąć się za wykończenie. Chrapki dostają nieco subtelnego różu, a luźny pigment czyszczę gumką chlebową. Kopyta, również po raz pierwszy, maluję samymi pastelami. Żeby osiągnąć efekt podobny do aerografu, maluję każde kopytko ciemniejszym i jaśniejszym odcieniem. Poprawiam jeszcze ogonek oraz maluję grzywę, dorzucając nieco bardziej żółte tony, a potem nakładam lakier po raz ostatni. No i maluję w zasadzie jedyną rzecz farbami w tym customie, czyli jego oczy. Oczywiście nie będą tak złożone i realistyczne, jak zazwyczaj staram się robić w moich pracach, no bo fabryczne brejery nie mają takich oczu. Więc przy ich malowaniu wzorowałam się ponownie na modelu Irish Draught, który będzie w serialu tatą Hektora. Leję farbą kilka godzin na doschnięcie, a potem nakładam na oczy 3 cienkie warstwy lakieru o wysokim połysku, czekając 30 minut między każdą aplikacją. I Hektor jest gotowy. A nie, sorry, zapomniałam o jednej rzeczy. <laughs> Gdzieś w procesie poprawiania tylnych nóg epoksji musiałam niechcący zalepić dziurkę wentylacyjną, którą, o ironio, sama mu zrobiłam. <laughs> Szybko wiercę otworek ponownie. Lepiej późno niż wcale. A jeśli jesteście ciekawi, o co chodzi z otworkami wentylacyjnymi, to zapraszam do filmiku o brejerach. No i teraz model jest oficjalnie gotowy. Mimo że projekt był nieplanowany, to naprawdę się cieszę, że zdecydowałam się przemalować ten model. Nie dość, że pozbyłam się większości paskudnych grudek, to jeszcze Hektor przypomina teraz dużo bardziej swoich serialowych rodziców. Miałam też okazję spróbować nowych technik w malowaniu, takich jak wprowadzanie cienia we wklęsłe miejsca. Muszę przyznać, że wyszło to całkiem nieźle i niewykluczone w sumie, że będę to stosowała czasem w przyszłych pracach. Oczywiście w żadnym wypadku to nie jest moja najlepsza praca, musiałam <laughs> bardzo ograniczać się w technikach i metodach, żeby model bardziej przypominał owka, ale w sumie dzięki temu malowało się bardzo szybko i przyjemnie. To był taki fajny, łatwy projekt na 3 dni pracy.
Mam nadzieję, że Wam Hektor też się podoba i już nie mogę się doczekać, aż poznacie jego postać w serialu. Jeśli oglądacie ten filmik przed 15 sierpnia 2022, to jeszcze macie szansę zostać głosem Hektora. Zapraszam Was do filmiku o castingu. Dziękuję Wam za oglądanie, a moim patronom za wsparcie w realizacji filmików. I jeśli macie ochotę, zostawcie komentarz i łapkę w górę, a my widzimy się w kolejnym odcinku już niedługo.